Przed nami 577 odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Co się wydarzy? Yaman jest pod wrażeniem charakteru i serca Nany. Postanawia wziąć z niej przykład, ale to wzbudza w niej gniew. Duygu podsłuchuje rozmowę Alego. Yagmur kłamstwem stara się umocnić swoją pozycję. Sprawdź, co jeszcze wydarzy się w 577 odcinku serialu Emanet, Dziedzictwo, odcinek 577 w środę, 21 maja 2025 roku, o godzina 16:05 w TVP1. Streszczenie 577 odcinka serialu Dziedzictwo. Yaman śledzi Nanę i ku swemu zaskoczeniu dowiaduje się, że dziewczyna rozdaje potrzebującym jedzenie w rocznicę śmierci swojej matki. Chociaż tego nie pokazuje, robi to na nim wrażenie i również każe wysłać dary potrzebującym. Jego czyn wzbudza w Nanie gniew. Dziewczyna nie chce żadnej pomocy od okrutnego mordercy, za jakiego uważa Yamana. Idris szykuje kolejną zasadzkę na Yamana. Na wieść o tym, że Ali nie kocha Yagmur, Duygu czuje się jeszcze bardziej winna. Jednocześnie przygotowuje się do opuszczenia Stambułu. Obojętność i chłód Alego nie ułatwiają jej tego. Dodatkowo Yagmur jasno daje jej do zrozumienia, że Ali należy do niej. Zobacz, co się wydarzy w odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.